Witam Was serdecznie. Mamy dzisiaj lipcowy, raczej chłodny wieczór, ale chcę Wam pokazać cmentarz ewangelicki, na który się przypadkiem natknąłem. Nie przedłużając, bo robi się ciemno. Jest to cmentarz ewangelicko-augsburski w Lubczu Małym, założony w dziewiętnastym wieku. Jesteśmy w gminie Krzyż Wielkopolski, województwo także wielkopolskie. Po, przejdę się tak po trochu, bo niewiele o tym cmentarzu udało mi się znaleźć informacji. Do tego pomnika na środku wrócimy. Jak widzimy, jest tu cała masa całkiem nieźle zachowanych nagrobków z dobrze widocznymi płaskorzeźbami, rozbitymi tablicami, tutaj w formie drzewa, wszędzie zachowane obramowania. Tutaj tablica z rokiem tysiąc dziewięćset osiemnastym. Bardzo żałuję, że już jest tak późno, bo naprawdę na tym cmentarzu jest masa zachowanych nagrobków. I widać też tu kolejna płyta, rok tysiąc dziewięćset szesnasty. Widać, że jest tutaj zachowany idealnie układ alejkowy i cmentarz wygląda na w ogóle niezdewastowany. To znaczy są tutaj trochę ubytki, ale no naprawdę jest tutaj ogrom tych nagrobków. Nie jest on jakoś bardzo wyeksponowany na mapach Google'a, ale naprawdę jest tutaj mnóstwo, mnóstwo pozostałości i robi to niesamowite wrażenie. Rok tysiąc dziewięćset ósmy. Tu chyba będzie jakiś grobowiec rodzinny i zobaczcie, ile tutaj jest metalowych elementów. Tutaj jest przewrócony kawałek, tu obok jeszcze stojący, pewnie w oryginalnym miejscu w ogóle. Aż dziw, że nikt tego nie ukradł przez tyle czasu. Pomyśleć tylko, że być może kiedyś, w dawniejszych czasach, wszystkie cmentarze ewangelickie, które gdzieś udało wam się widzieć, mogły wyglądać tak jak ten. Przynajmniej jeśli chodzi o układ i ilość grobów. No to zwłaszcza od północnej strony, od głównej drogi, jest ich masa. Tu bardzo ładna czcionka gotycka.
Niestety nie potrafię na niej znaleźć daty. Też nie wiem, ile po ciemku będzie stąd widać. No ale naprawdę widok i stan zachowania jest niesamowity. Tu znowu tablica z czcionką gotycką, rok tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty piąty. I chyba spoczywa tutaj dziecko, bo data urodzenia jest dokładnie ta sama. Naprawdę jestem bardzo zaskoczony tym, co tu zastałem. Słyszałem tylko informację o pomniku, który stoi na środku. Nie sądziłem, że jest tu cokolwiek więcej. Zaraz pokażę wam pomnik, bo tam warto, żeby jednak jeszcze było widno, i przejdziemy na drugą stronę cmentarza. No naprawdę bardzo jestem zaskoczony tym, co tu jest. Tu taki pojedynczy krzyż. Rok tysiąc osiemset osiemdziesiąty czwarty. Także czcionka gotycka. Co mamy na pomniku? Pomnik został wystawiony mieszkańcom, być może z Lubcza Małego, może też i z okolicznych wsi. Tym, którzy zginęli w pierwszej wojnie światowej. Jest tutaj cała masa nazwisk. Pewnie są to mężczyźni, którzy albo służyli, albo w ramach wojny zostali wcieleni do wojska niemieckiego. Tu jest napis: pomnik ku czci poległych w pierwszej wojnie światowej, odnowiony w dwa tysiące jedenastym roku przez gminę Krzyż Wielkopolski i prywatnych niemieckich ofiarodawców. Albo są tutaj też ludzie, którzy poszli do wojska na zasadzie pospolitego ruszenia. No naprawdę niesamowicie to wygląda. Szkoda, że nie jestem tutaj w dzień, albo przynajmniej o zachodzie słońca. Bardzo fajnie by ta polanka wyglądała. A też i cmentarz jest bardzo, no po prostu zadbany. Krzaki są na pewno na bieżąco wycinane. Tu chyba drzewo trochę uszkodziło nagrobek i przewróciło pomnik na pewno też. No ale generalnie naprawdę stan zachowania robi duże wrażenie. Przepraszam, że tyle razy to powtarzam, ale naprawdę jestem tym szczerze zaskoczony. Tutaj delikatnie już rośliny zarastają to, co jest na cmentarzu. No niesamowicie, naprawdę niesamowicie dużo tego wszystkiego tutaj jest. Podejrzewam, że cmentarz był użytkowany do roku czterdziestego piątego. Wiadomo, później wszyscy Niemcy, ewangelicy zostali stąd wysiedleni do Niemiec wraz z przechodzącym frontem drugiej wojny światowej. No i tak kończy się historia.
W większości cmentarzy ewangelickich i we wschodniej, i w zachodniej Polsce. We wschodniej najczęściej jest to rok czterdziesty czwarty. Tu jeszcze na ziemi mamy rojniki. Chyba tak się te rośliny nazywają. Są bardzo charakterystyczne dla cmentarzy, z tego co wiem. Pewnie posadzili je tutaj jeszcze Niemcy, którzy korzystali z tego cmentarza. Chyba że byli tutaj Polacy wyznania protestanckiego, ale podejrzewam, że głównie chodzi o Niemców, zwłaszcza biorąc pod uwagę napisy na nagrobkach. I te rojniki pewnie, jako że przestały być, przestano się nimi zajmować, to zaczęły się rozrastać w takie niekontrolowane kolonie. Tu nawet powyrastały z nich takie bardzo wysokie łodygi. Aczkolwiek nie wiem, czy u tych kwiatów tak się ta część nazywa. Tutaj co prawda jest miejsce po ognisku, ale też może być tak, że palono tutaj gałęzie, które usuwano z tego cmentarza. Tak zakładam, że nie było tutaj jakiegoś biwaku. Może można to było zrobić gdzieś na terenie dalej, ale z drugiej strony tu widzimy, że cała ta przestrzeń jest pusta. Może wynika to z tego, że, że ten cmentarz nie był jeszcze w całości zapełniony, kiedy został opuszczony. No i tu też wracamy do pomnika i do kostkowej alejki, którą weszliśmy. No jak widzicie, jest już kompletnie ciemno, zwłaszcza w obiektywie. Co mogę powiedzieć w ramach podsumowania? Myślę, że tak mogłyby wyglądać cmentarze ewangelickie, które pokazuję Wam zazwyczaj, gdyby nie uległy jakiejś masowej dewastacji i grabieży. No i cóż, dobrze, że jest początek lipca, jest już po dwudziestej drugiej. Wciąż jeszcze jako tako coś tam widać. I chyba w świetle księżyca żegnam się z Wami. Dzięki wielkie za oglądanie tego filmu. Bardzo się cieszę, że nie odpuściłem tego cmentarza, a ze względu na porę miałem taką myśl. Dzięki wielkie i zapraszam na kolejne moje filmy.